Witam, ja jestem Wlocz i widzimy się w kolejnym odcinku z Uboota. No tutaj powiem, że się nie spodziewałem tego, co się stało. Już tłumaczę, co się dzieje, bo dopiero odpaliłem nagrywanie. Zdarzenie było takie. Stąd płyniemy tutaj, tu odpalam nagrywanie i szukamy konwoju. Otóż, tu jest... Tu były, po drodze spotkałem już dwa konwoje i wyminąłem je. Jeden dosłownie spotkałem w momencie tutaj, albo tutaj gdzieś, jak skręcał na zachód centralnie. I gdzieś tutaj będzie płynął. Przepłynąłem więc na południe i popłynąłem na zachód. I spotkałem gdzieś tutaj kolejny konwój. Może bardziej tutaj, <clears throat> bo wątpię, żeby to był ten sam. Który też płynął na zachód. No szczególnie, że ten zostawiłem ze sobą, więc trudno, żeby <laughs> znowu się trafił na ten sam. Chyba że się magicznie tepnął. No i teraz trafiłem na kolejny konwój. Jak popłynąłem na południe i na zachód znowu odbiłem, który płynie w drugą stronę, do Brytanii. No i musiałem na szybko odpalić torpedę, już mnie uszkodzili. Już, już się zdążyłem trochę naprawić. Widzę, ładnie w skład amunicji tu walnęło. W ogóle się tego nie spodziewałem, w ogóle tego nie chciałem. Ale mnie do tego zmusili. O nie, jeszcze ten mnie zauważy. Co tam wzięli? Okej. Jakby mnie nie śledzili, to by... I bardzo kurde dobrze. Stąd po prostu uciekamy. Najgorsze jeszcze, że oczywiście to zaczęli robić, jak, jak zaczęli wykrywać, chciałem szybko odpalić właśnie wabiki i uciec. Więc co się stało? Chłop, który ten chyba, zaczął wyciągać torpedę. Najlepszy sobie moment wybrał, co nie?
A wizard is never late, nor is he early. He arrives precisely when he means to.
Dobra, cokolwiek, to musisz to robić. Ja wiem, że jesteś zmęczony, ale to jest ten moment, kiedy musisz. Tankowca żadnego tam nie było. Drugi chyba nas nie wykryją. A, tak myślałem. Chciałem ich sprowokować i się udało, niestety. To był błąd, prawda?
Trzy konwoje, dobra. Jakim cudem tyle konwojów teraz spotykamy?
Schraubengeräusche, großer Konvoi, Peilung hundertdreißig Grad. Schraubengeräusch, Kriegsschiff, Peilung hundertfünfundneunzig Grad. Funkmesssignale geortet, Peilung hundertfünfundsiebzig Grad. Schornsteinrauch, große Gruppe, Peilung dreihundertfünfundvierzig Grad. Jawohl, ich kümmere mich darum. Auf Seerohrtiefe.
To był chyba jakiś mniejszy. A to już jest czwarty konwój, który spotykam. Dobra, chwila przerwy. Zapalamy domyślne światełko. Okej, <laughs> wygląda jakby chłop się powiesił. O Boże. Dobra, ale widzę, że cała woda, która się wlała, została usunięta. Super.
Auf E-Motoren wechseln.
Schraubengeräusche, großer Konvoi, Peilung dreihundert Grad.
Konvoi in Sicht. Peilung zweihundertfünfundneunzig Grad.
Herr Kaleun, wir sind auf Seerohrtiefe. Bootführer und Umblick eingesteuert.
Auf Blaulicht schalten. Schleichfahrt.
Dobra, zgubili mój trop, to jest najważniejsze. Dopłynięcie się tam dzisiaj to jest nie lada wyzwanie, naprawdę. Z dziesięć minut to nagranie już mam, które widzę, że zrobiłem, ale z pół godziny to ja się męczę, wymijając wszystkie konwoje. Ja co chwilę <laughs> wyminę jeden, wpadam na drugi. Przecież to już jest piąty konwój chyba. Jak ja bym miał tutaj taką podłużną na przykład część, nie? No przecież mógł pozatapiać, wrócić, zrobić więcej. Ja pierdziu, jak ja mógłbym tu odwalić?
Auf Dieselmotoren wechseln.
No god damn it.
Rauch. Auf Seerohrtiefe. Auf E-Motoren wechseln.
Ty, ten konwój? No może mi się wydaje.
hundertzehn Grad.
Chcę powiedzieć, że ułożenie jego mi się nie podoba. Nie, tych statków jest tak dużo, że moja gra chyba dostała p***, co właśnie. Co się dzieje? Ja sobie zapiszę, bo coś mi się nie podoba. Dobra, po crashu gry widzimy się z powrotem. Bardzo mi się ten crash nie podoba, ale może mój komputer nie wytrzymuje dziesięciu konwojów, które tu pływają, czy tam, nie wiem, sześciu ich było chyba. No dwa płynęły w tą stronę. Jeden płynął w przeciwną. Jeden płynął jakoś tak. I jeszcze tu są dwa wykryte przeze mnie. Może zaraz jak odpłynę trochę, to będę w stanie zrobić. Czy my trafiliśmy na jakąś ichniejszą autostradę? Ja muszę sobie zapamiętać, że tu jest jakaś wolna autostrada, naprawdę. Jak mi teraz powiedzą, że nie ma żadnych okrętów w okolicy, to ja się załamię.
Eins gewartet.
Doskonale. Nie wiem gdzie, ale doskonale. A, że jeden jest tutaj, no tak. <clears throat> Jeden jest tu i jeden jest tutaj. Nie wiem, czy tu będziemy jeszcze jakieś operacje przy wybrzeżu Ameryki robić. Myślę, że to zbyt ryzykowne. Nam... Tu na pewno będę chciał raz przepłynąć, ale to zobaczymy. Wiedziałem, że tuż po tym. Dobra. No i próbujemy znowu zaszkodzić im ile się da.
Oh shit. Here we go again.
Dobra, zrobimy sztuczkę starą.
Schraubengeräusche, großer Konvoi. Peilung zweihundertfünfzig Grad. Zerstörer, fünfundvierzig Grad.
Okej, to jest lotniskowiec. To jest nasz cel. Walony Spitfire czy inny jakiś. Ej. Ej! On nam daje właśnie dobre... Patrzcie. Rozpoznanie. Ale to jest O P. Dajcie chwilę, się muszę rozejrzeć. Co my tu mamy?
K neun, wir sind auf Seerohrtiefe.
A, patrzcie, wrócił na lotniskowiec.
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Ermitteln Sie eine Schusslösung. Rohr eins bewässern. Rohr eins bewässert. Los! Kleine Fahrt voraus. Schneller, schneller! Kurs auf diese Koordinaten setzen. Der Torpedo ist auf halbem Weg.
Dobra. Musimy dać radę. Lotniskowiec sam się nie zatopi. Chodź no tu, chodź no tutaj. Mhm.
Rohr zwei bewässert. Los!
Erwarte Ihre Befehle.
Kurs setzen.
Dobra.
Der Torpedo ist auf halbem Weg. vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
zwanzig Sekunden. Fehlschuss. Los! Feuer an Deck. Schwere Schäden. vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
I teraz tak, trzeba to porządnie zrobić. Czyli tak. Nie pamiętam, co wy tam robicie teraz, ale na pewno nie ładujecie tej torpedy, którą chcieliście załadować. Ładujecie te trzy torpedy teraz.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. zwanzig Sekunden. Fehlschuss! Kleine Fahrt voraus. Funkspruch erhalten. Feuer an Deck. Schwere Schäden.
Tego trafiłem? Ale że jak ja trafiłem tą kanonierkę. Tak, to chyba kanonierka.
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Rohr fünf bewässern. Rohr fünf bewässern. Evakuiert das Schiff. Los!
Dobra.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Kleine Fahrt zurück. vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Ładnie trafiliśmy go. Dobra, trzy.
Höhenbruch. Sie sinken. Rohr zwei bewässern. Zwei bewässern. Los! vierzig Sekunden bis Torpedo.
Pierwsza. Druga.
dreißig Sekunden.
Trzecia.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Patrzcie, płynie jedna. Druga. Trzecia.
Oh, well, that's pretty good.
Äußerste Kraft voraus. Funktelegramm gesendet. Kleine Fahrt voraus.
Halo? Co tu się stało?
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Los! zwanzig Sekunden.
Dobrze.
Tak, właśnie o to nic nie... Nic nie robiłem. O, właśnie o to tyle robiłem. Hmm, <laughs> karier? Ktoś powiedział karier? A nie, Carter, przepraszam, już myślałem, że karier tam było powiedziane. Już chłopa chciałem strzelać.
Sie gehen unter. Gute Arbeit, Männer.
O, ten też zaczął tonąć, super.
Eins geladen.
Dobra, wróćmy do naszego głównego systemu. No to już powinno spaść, ale już nie narzekam bardzo, tak bardzo na tą fizykę w grze, bo wiem, że bywała gorsza. Zatopiliśmy lotniskowiec. To mi wystarcza na wszystko. Wiecie, to jest tak ciężki okręt, że widzicie, jak on się powoli prze przewraca na bok.
Sendet.
A przecież na przyspieszeniu to ogarniamy. Widzę dużo różnych statków eskortujących, ale nie widzę żadnych krążowników ani nic. Ale lotniskowiec zatopić w końcu się udało. Patrzcie, piętką do góry się przesunął. Czy tam stopką. Różnie to mówią na to. Ale obie chyba wersje są poprawne.
Kurs setzen. Kleine Fahrt voraus.
No czemu ja nie mogę tego użyć, przepraszam. Czy ja już wywaliłem wszystkie? Nie.
Wir haben schon schlimmer zugeschaut. Lasst uns ruhig bleiben. Verstanden. Betrachten Sie es als erledigt, Kommandant.
Nie wiem.
Nur eins bewässern. vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. zwanzig Sekunden. Los! Fehlschuss.
Wir wurden von Estig geortet.
Schiff getroffen. Feuer an Deck. Schwere Schäden.
Zwei geladen.
Schneller, schneller. Schadensbericht. Ermitteln Sie eine Schusslösung. Ermitteln Sie eine Schusslösung.
Wassermangel. Sehr nah.
Kurde.
Tauchen auf hundert Meter. Äußerste Kraft voraus. Ich könnte etwas Hilfe gebrauchen. Eingehendes Funktelegramm. Ich könnte etwas Hilfe gebrauchen. Verstanden. Betrachten Sie es als erledigt, Herr Kaleun. fünfundzwanzig Meter.
Ja mam przeciek, zobaczmy, to jest najważniejsze. Chyba nie było przecieku. Dobra.
achtzig Meter. Bugrohre wieder Einsatz.
No, ostatni bastion jest już, widzę, ciężką kampanią. A to przecież nie ostatnia, jeszcze dwa lata wojny. Dobra, wynoszmy się na pięćdziesiąt, bo tu jest mocne ciśnienie.
Fahrt voraus. Funktelegramm gesendet.
Jak, przepraszam, ty mnie widzisz? Mnie aż wyrzuciło... O ja pierdziu. Mnie aż siłą na powierzchnię wyrzuciło.
Schneller, schneller. Tauchen auf dreißig Meter neun.
Biegnij, chłopie. No, ten lotniskowiec coraz bardziej idzie na dno. O, jest i ten samolot. Wciąż nie odpadł, przyklejony.
Boot drei gewässern. Los! Herr Kaleun, wir haben unsere Position erreicht.
Już jak stąd spływamy i robimy im takie straty piękne.
dreißig Sekunden.
Przynajmniej naróbmy ich porządnie. Centralnie.
Ich erwarte Ihre Befehle. Schneller. Wir wurden
Oczywiście, że... Ja nie wiem, od czego to zależy. Dobra.
Zwei gewässern.
Co mi szkodzi w sumie go dobić?
After all, why not? Why shouldn't I?
Verdächtig geortet. Los! Ermitteln Sie eine Schusslösung.
Gdzie mnie wystrzeliło? Halo. O nie, <laughs> co ja żem zrobił?
Sekunden bis Torpedo ein.
Ja się uszkodziłem was. What? <clears throat> Boże, czyli się da uszkodzić własną torpedą, a mówili, że to niemożliwe. Mamy jakiś save? Boże, pół godziny temu. Dobra, ja zapisuję to, to jest zbyt dobre. I tylko jeden mały przeciek.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Rohr eins bewässert. Schraubengeräusche. Peilung. Herr Kalois, feindliche Schiffe geben Alarm. Zeit, unseren Mut zu testen, Männer. Zentrale repariert. Wasserbombe sehr nah. Wasserbombe sehr nah. Ventile repariert und dicht. Funkgerät repariert. Zehn Meter. Schraubengeräusch. Peilung zweihundertfünfundsiebzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. Zehn Sekunden bis Einschlag. Fehlschuss. Schneller, schneller. Die Besatzung evakuiert das Schiff.
Co ta torpeda popłynęła?
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Torpedorohr vier gewartet.
Boże, te C trójki są tak głośne.
Telegramm gesendet.
Ej, ale trafić to ładnie trafiła. Dobra, to mi opuść, ja chcę zobaczyć, jak dużo wody nabraliśmy.
Netzbombe einschalten.
Minimalnie.
Die Besatzung.
Gdzie ja, przepraszam, oberwałem? Z lewej, co nie? Czyli wynikałoby, że tu oberwałem. Potem się muszę wynurzyć i to zobaczyć.
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Rohr vier bewässern. Rohr vier bewässert. Tauchen auf fünfzehn Meter. fünfzehn Meter. Los! Höhenbruch. Gut gemacht. Sie sinken. Ja. zwanzig Sekunden.
No i ładnie.
Sie gehen unter.
Okej.
Telegramm gesendet.
A teraz mamy jedno zadanie. Przeżyć. To co zrobiliśmy dosłownie, włożyliśmy w szprychy. Szprychy włożyliśmy kij sobie tą torpedą, ale zarazem chyba przez to nas stracili. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć.
Äußerste Kraft voraus.
No, trochę chyba się osmolił. Dobra, wracajmy. Nie, ja już mam... <laughs> Boże. Co to za misja była? Nie dość, że lotniskowiec zatopiliśmy, to siebie samego torpedą jeszcze trafiliśmy. I przeżyliśmy, i jeszcze wróciliśmy w jednym kawałku. Myślałem, że jak ta torpeda już no, uderzyła, to straciliśmy z połowy marynarzy. Nie. Ja pierdziu. Co za emocje. Emocje jak ta lala. Jej, dodatkowa mleczna krowa. Kurde, tak niewiele zabrakło. Wydawało, że tam było dziewięć tysięcy coś. Lotniskowiec amerykański zatopiliśmy. Boże, amerykański lotniskowiec. Ile frachtowców? Raz, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, przepraszam, sześć, tak? Cztery, sześć. Jedna korweta, jeden niszczyciel, jeden lotniskowiec. Mhm. Jeńców zero, ale za to ja pierdziu, co się odwaliło. To na pewno się zapisze w długiej historii Kriegsmarine jako sam nie wiem co nawet. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. A jeszcze zobaczę, czy coś nowego jest.
Von Ihrer letzten Unternehmung sehr be- Dies sind aktuelle Einsatzbefehle vom B D U. Streng geheim.
Południowy, czemu by nie, chociaż chciałbym... Też ostatni ten nie ucieknie chyba, co nie? A co więcej wam pokażę. Tych różnych rzeczy do zrobienia widziałem, że coś było jeszcze. Tylko nie wiem, czy się wyrobimy czasowo.
Zurück.
O, operacja specjalna, taka odzyskanie złota. To można w dowolnym momencie zrobić, więc... Trochę korci, żeby zrobić teraz, ale też bym chciał to dokończyć. Nie wiem, pomyślę, co zrobić. To jeszcze też mamy pół roku na zrobienie tego, więc w sumie to powinno być priorytetem tak naprawdę dla nas. Tego się niestety nie udało, zabrakło nam niewiele. A to jest bez czasu, więc dowolnie.
<laughs> Będziemy robić to, co Amerykanie, przechwytywać statki płynące do Rosji. Tak, dobrze pamiętam, że nie był taki czarny cały jak po tym wybuchu. No, dobra, wszystko się zgadza. Do następnych odcinków, do następnych streamków widzimy się w kolejnych próbach storpedowania samego siebie po prostu, no. Nie, ja nie mogę z tego, co się stało. To było piękne. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach, streamkach. Hejo.